Como eu falei, a capoeira para a criança ela é, é uma forma de, de, de educação e, e ao mesmo tempo é você passar para a criança que a capoeira ela não é só a capoeira, ela é uma, uma filosofia de vida. Ela pode ser uma, uma, um, um trabalho paralelo àquele trabalho que ela busca dentro da escola. E a capoeira, ela, ela é uma, é uma, uma vida paralela.
Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Migaj, bo na ciebie czekamy, pompki będą.
Słuchajcie, o której zaczęło się budzenie? O której pierwszy raz ktoś zapukał do waszych drzwi?
Za dziesięć.
Okej. Naprzód marsz. Bieg, truch.
Dzieci trenując capoeirę to przede wszystkim zdobywają pewność siebie, są bardziej pewne, bardziej odważne, otwierają się na innych, potrafią się wypowiadać, nie boją się nowych zadań. Jednym słowem nabierają pewności siebie. Ważne jest również to, że dziecko uczy się szacunku dla prowadzących, dla starszych, uczy się słuchać, wykonywać polecenia. Przede wszystkim uczy się także punktualności, że trening zaczyna się o tej godzinie i o, to, i o tej godzinie jest, czyli też cecha bardzo ważna, która jest przydatna w całym życiu, że dziecko przychodzi na tą godzinę i później też oczywiście jak pójdzie pracować, że o tej godzinie wie, że ma być w pracy.
Na ulicę. Bo brakowało, tylko przyjechało.
Agora, um cada vez e
Kogo?
Teraz każdy
vai fazer o mesmo movimento.
Wiktora.
Vai fazer o movimento sozinho agora.
Każdy będzie...
Ó.
Nie.
Ok?
Ups.
Parou, ó.
Teraz każdy z was po kolei będzie wykonywał właśnie tą technikę, którą Mestrando wam pokazał.
Ok? Ok?
Nie umie?
Ale trzeba zrobić krok.
Vai.
Nie umiesz, bo w pierwszym stopniu nie umiesz?
Aquiris?
Drugi, drugi. Nie umiem.
Próxima roda.
Aquiris, trzeba zrobić krok?
Nie, może wtedy ci będą, będę się...
Próxima roda.
O, lepiej trochę, nie?
Vem ela.
Patrycja.
Fala pra perna esticada.
Wyprostuj nogi.
Dzieci są elastyczne, znacznie bardziej elastyczne niż my dorośli. Ich umysły nie są zaśmiecone wyobrażeniami na temat, co mogłoby się stać, gdyby. Jeżeli dziecku się dobrze przedstawi technikę, to ono ją po prostu wykona. Nie będzie się zastanawiało, co mi się stanie, jeżeli mi się nie uda, jeżeli... To jest problem dorosłych. Dzieci tego nie mają, dlatego dzieci się bardzo łatwo uczą tego typu rzeczy jak e, ruchów po prostu, tak? Gwiazda. To jest automat. Dziecko po jednym treningu, już wszyscy robią gwiazdy. Pokaż mi grupę dorosłych, którzy to, którzy to zrobią. Nie ma takiej opcji. Co od razu mi się kojarzy, tak, rytmika, nie? Dzieciaki mają rytmikę na co dzień. E, tutaj mają ją w taki sposób naturalny. Jest muzyka, rytmika, ruch. Bujamy się na lewo, na prawo. E, równowaga.
Lubicie trenować capoeirę?
Tak.
Dobra, to dlaczego? Jak?
Bardzo egzotyczna sztuka walki.
Taka nietypowa. Łączona z tańcem.
No, na przykład jedyna sztuka walki z muzyką.
No, że połączona z tańcem.
Você não sabe o valor que a capoeira tem. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Ela tem valor demais. Vê se segura, rapaz. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Ela tem valor demais. Vê se segura, rapaz. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Tu não sabe o valor. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Razem w kółko, ok? Você não sabe o valor que a capoeira tem. Ela tem valor demais. Vê se segura, rapaz. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Tu não sabe o valor. Você não sabe o valor que a capoeira tem. Você não sabe o valor que a capoeira tem.
Eu O, o trabalho com criança eu admiro, desde que ele seja realmente direcionado à capoeira. Porque tem fo-, tem uma forma de trabalho com criança que é um, que ela é feita de uma outra forma, né? Ela é feita como um, uma, um passatempo. E a capoeira, ela, ela tem que ser encarada com mais seriedade. É, então, desde a criança, você já tem que trabalhar ela direcionada ao futuro, né? E sempre dentro da filosofia, dentro da filosofia capoeira.
Słuchajcie, moim zdaniem bardziej się liczy to, żeby mapa była dobrze rozmieszczona, a nie pięknie narysowana, nie?
Mhm.
Żebyście to dobrze umieścili w przestrzeni.
Ja nie mam pięknie narysowanej. Dźwig jest jakiś taki Dobra.
Okej, spoko.
dziwny.
A jak chcecie to pokolorować, to nie ma problemu.
Mniej więcej. Czekaj, jeszcze napiszę, że to jest morze, to na samym dole, bo to nie wygląda.
Dobra, wygląda. Tu jest zejście.
No, tam jest wąwóz i to zejście takie łagodne.
Wąwóz.
Z drugiej strony podpiszcie sobie grup, nazwę grupy, jaką macie.
Co to jest? Czyli brązowi?
Ma tak. Z takimi małymi dziećmi jest zupełnie inna, to jest zupełnie inna specyfika pracy niż z dzieckiem starszym, ponieważ po pierwsze dzieci malutkie nie potrafią się tak długo skupić, więc trzeba im strasznie często zmieniać ćwiczenia. Trzeba wymyślać co chwilę inną zabawę. Jeżeli zrobi się na przykład tego samego berka dwa tygodnie pod rząd, to dzieci obrażone mówią, przecież to już, już było. Więc duża kreatywność, dużą kreatywnością musi się wykazać instruktor. No i też przede wszystkim właśnie bezpieczeństwo, bo takie małe dzieci, one często nie mają świadomości tego, że może powstać jakaś sytuacja niebezpieczna. Trzeba za nich po prostu myśleć.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Sete, oito, nove. Najpierw palce, potem pięty, głowa do góry, brzuch wciągnięty, lewa, lewa, lewa.
Skończyłam A W F we Wrocławiu, z zawodu jestem więc nauczycielem wychowania fizycznego i teraz również we Wrocławiu ukończyłam szkołę podyplomową z wychowania przedszkolnego i edukacji wczesnoszkolnej.
Tobie, Kacper, ma zależeć, żeby cała twoja drużyna wygrała. Czyli im więcej dobrych map z twojej grupy, tym większe szanse, że wygracie to z nimi, bo gracie przeciwko nim, nie przeciwko sobie, że ty zabierzesz wszystkim kreski i sam zrobisz mapę, tylko wszyscy mają w twojej grupie zrobić mapę. Rozumiesz, Kacper? Wtedy wygracie.
Sobie sprawdza, tak? Czyli musimy zostawić trochę miejsca też na legendę i możesz sobie tak zrobić, że jak nie umiesz rysować konia, to namaluj jakiś symbol, na przykład albo literkę, na przykład K i potem w legendzie napiszesz, że K to znaczy, że to jest koń, że tam są konie. Można tak zrobić.
Mm, czarny. Po drugiej stronie narysuj tę legendę.
No musi być miejsce, albo na drugiej stronie, albo gdzieś z boku mapy.
A może być jakiś taki znaczek i...
Z racji tego, że capoeira jest tak wszestronna, że prawidłowo przeprowadzony trening kształtuje po prostu wszystko, nie da rady ominąć jakiejś cechy motorycznej. A pod względem psychicznym jest to przede wszystkim współpraca w grupie. Dzieci są też bardziej dowartościowane, potrafią pomagać swoim kolegom, biorą odpowiedzialność również za osoby słabsze, za osoby, które są mniej zaawansowane. Generalnie jest to tworzenie jednej wielkiej grupy. Cały czas kładziemy nacisk na to, żeby dziecko nie patrzyło na siebie jako jednostkę, ale też patrzyło na to, co będzie dla, dobre dla grupy i umiało w tej grupie współdziałać.
A powiedzcie mi, z kim lubicie najbardziej trenować?
Z Galu.
Ale chodzi o trenera czy...
O trenera. Kto jest waszym ulubionym trenerem?
E, Galu. Galu. Ja ćwiczę tylko z Kabasą, bo oni tak często nie przyjeżdżają, więc ja nie wiem.
Ja Galu i...
Powiedział. Mój najlepszy trener to Kobasa i, i Galu.
Aquaris?
Aquiris.
Aquiris?
Y, znaczy...
Średnia. Cztery.
Każdy z czegoś innego jest.
Każdy, ale każdy trener jest czymś, czymś się specjalizuje i czymś lepszy jest?
Tak.
Eee, tak.
Znaczy w ka- każdy w inny sposób coś robi. No i...
Aha.
I nie umiem określić.
Głośniej!
Oj, now, now, now.
Dobra, stop, jaka jest zasada? Jeden śpiewa, wszyscy powtarzają. Śpiewasz, to śpiewaj. Powtarzacie tylko głośno.
Oj, si, si, si. Oj, na, na, na.
Muzyka, muzyka w capoeira jest to po prostu zapis y, historyczny, zapis y, tego, całej drogi, którą capoeira przebyła, historia mistrzów, y, szkół, postaci z nią związanych, postaci historycznych, oprawców, którzy, którzy piętnowali kiedyś capoeirę. To wszystko, to wszystko jest. Nie było szkół, nie było, nie było pisania, więc jedyną możliwością tego, aby kultura się zachowała, nie przepadła, były pieśni przekazywane z ojca na syna.
Z capoeiristy na capoeiristy, od mistrza do ucznia. Gdybyśmy chcieli bardzo kombinować i yy, udowadniać sobie, że ten instrument ma więcej niż dwa dźwięki, to możemy sobie nim pobawić się w ten sposób. Możecie później też spróbować na tych małych.
Jak gitara.
Jak blues.
Fajnie.
Jak kowboje. No, na dzikim zachodzie. No raz.
O nie!
Dwa.
Ja.
I trzy. Biorą berimbały i pokazują mi, jak się trzyma berimbau. Na razie pokazują mi, jak się trzyma. Ja już nie trzymam mojego, chcę zobaczyć, czy zapamiętaliście.
Nikola, to ten, na który nadepnęłaś. Ja już. Ja Nikola na odwrót.
Tak?
Źle.
No.
Co?
Dobra, tak, okej.
Źle trzymasz lepiej teraz.
Nikola? Dobra, siadaj na swoim miejscu i pokaż jak, po, pokaż jak ten. Usiądź sobie tam, złap i pokaż wszystkim, czy jest okej. No, a teraz, o, dobra, już macie, no. A teraz tak i przed sobą, jedną, jedną ręką. Umiemy? Do przodu, w bok, lewo, prawo. Okej, dobra. Proszę kamień. Włożyć go tam, gdzie trzeba. Kamień.
Mój, mój to nie sięga.
Trochę nie sięga? <laughs> Spoko.
O, sięga, sięga, sięga.
Sięga, sięga, tylko musisz go sobie dobrze ułożyć. Musisz tak go ułożyć, żeby sięgał.
A capoeira skąd się wzięła u ciebie?
Jak byłem, miał, jak miałem cztery lata, to mnie zainteresowało.
Mhm. Ale to w przedszkolu ktoś przed zajęcia prowadzi, czy jak to było?
W przedszkolu pan taki i, i, i w ogóle z tego klubu prowadził zajęcia.
Aha.
Mhm. I jeszcze taki pan fajny od muzyki też z tego klubu, tylko nie wiem, tylko nie wiem, gdzie on teraz jest, bo nie wiem. No bo on był w przedszkolu i uczył nas muzyki na instrumentach z y, Brazylii. Um, hmm.
Kuba, a co ci się spodobało tak w capoeirze? Dlaczego tak chciałeś przyjechać na obóz?
Dlatego, bo tutaj jest fajnie, można, bo tutaj jest y, pomieszany taniec y, z kawałkami sztuk walki.
Jak wygląda taki trening capoeiry, jak jesteś na treningu, jak to wygląda?
No, wszyscy tak stają w rządku. Um, to znaczy, jak uczyliśmy się tam, to um, wszyscy stali w rządku i ćwiczyliśmy y, żingę. I Myślę, że dobrze mi poszło.
I wiedziałeś, co to jest capoeira?
Yy, tak. Wiedziałem, co to capoeira, taki brazylijs, brazylijska y, sztuka walki taka taneczna.
Proszę, po patyku każdy. Patyk, patyk i patyk. Umiemy jeść zupę?
Tak.
Jak się je zupę? No to jemy zupę. Tak, okej, okej.
Jak samo się gra.
No, jemy zupę. Om, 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 om. Dobra, okej. I teraz o, tak luźno, luźnym nadgarstkiem próbujemy sobie tak do siebie. O, luźny nadgarstek. Luźny nadgarstek to nie jest cała ręka. O, to jest sztywny, a to jest luźny, o. O tak, dobrze. Tak jakbyście się wachlowali. O, wachluje się. Patyczkiem się wachluje. O. Możecie sobie spróbować bez patyka. Jak się wachlujemy? O, powachlujcie. Dobra. A teraz próbujemy to. Dwa razy na dole, dwa razy na górze. O. Ale jak mówię na górze, to chodzi o to, żeby przycisnąć kamień i wtedy nad nim uderzyć, ok? Żeby się różniła, różnił się dźwięk. Dobra, okej, gitara. Zmiana. Inne trzy osoby na berimbau, raz, dwa, trzy. Raz. Charakter w capoeira, tak? Z jednej strony e, daje pewność siebie, no bo jednak tutaj e, w którymś momencie trzeba wyjść na środek i powiedzieć, to jestem ja, pomachać. Słuchajcie, to jestem ja. To jest roda, moment wejścia do roda, e, w którym, który jest na początku trudny, trzeba go przełamać. Jeżeli się go przełamie, jest się po drugiej stronie. Ja, jako ja, jestem ważny, jestem tu w środku. Ale też z drugiej strony, kiedy już wychodzę z tego roda, staję w kole i wtedy jestem częścią całości. Wtedy działam jako grupa. No i tutaj jest właśnie ta równowaga. To moim zdaniem to jest ważne, że my tutaj pracujemy nad nimi jakby równolegle. Dobra, pora na rodę.
Capoeira.